Omówimy teraz kompletowanie potraw, yy, czyli yy, tworzenie własnych potraw. Możemy do tego wejść albo tutaj baza potrawy, mamy tutaj dodaj, popraw, prefiks, albo możemy tutaj wejść poprzez ten przycisk potrawy. Ja wejdę sobie tutaj najpierw w potrawy i wejdę w prefiks. Tutaj mamy, podobnie jak przy dodawaniu produktów, taki prefiks. Każda potrawa, każda grupa potraw, on to ma swój prefiks. Tutaj możemy sobie wejść w popraw i sobie zamiast potrawy jeden to wpisać zupy, w następnym będą, nie wiem, dania mięsne, rybne i tak dalej, żeby łatwiej było nam to później odnaleźć. Eee, tak więc tutaj mamy możliwość zmiany, natomiast ważne, żebyśmy zapamiętali sobie ten prefiks i później jak grupę. Eee, tutaj wchodzimy, tak, zamykamy sobie to, wchodzimy sobie do baza potrawy. Przyciskamy na dodaj popraw i tutaj będziemy sobie tworzyli. W, w pierwszej grupie załóżmy sobie mamy jeden kropka, musimy ten początkowy prefiks wpisać i sobie wpisujemy na przykład zero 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 jeden i ja sobie wpiszę na przykład zupa jarzynowa. Tak będzie się nazywała moja gotowa potrawa. I teraz służy to do tego, że jeżeli tworzymy sobie jadłospis, planujemy, to yy, no, nie musimy do tego jadłospisu dopisywać do tej zupy jarzynowej marchewka, ziemniaki, tam jakieś różne inne rzeczy, tylko tutaj sobie skompletujemy taką gotową potrawę. Tutaj robimy kompletację dla stu gram gotowej potrawy. Tak jak to w żywieniu posługujemy się tymi stu gramami, tak samo tutaj dla stu gram. E, tak więc jak tutaj sobie skompletujemy, to później będziemy, ja to pokażę, będziemy sobie zaznaczali tą gotową zupę i on będzie nam to pobierał. Tak więc e, tutaj wpisałem sobie zupa jarzynowa, przyciskamy na dopisz, no i teraz po kolei sobie wpisujemy. Czyli załóżmy marchew, e, no, dla stu gram, zakładamy, że tam jeszcze jest woda i tak dalej, tak więc no, powiedzmy niech będzie pięć gram takiej marchwi, ziemniaki średnie, również pięć gram, e, kalafior na przykład, no, niech będzie jakiś tam mrożony, tak dla, żebyście Państwo widzieli, że można różne tutaj robić rzeczy, kombinacje, że tak powiem. E, Fasolka szparagowa, również pięć gram. Nie wiem, co tam jeszcze możemy dodać. Dobrze, zakładamy, że to jest wszystko, koniec tej naszej potrawy.
Dodaliśmy, zamykamy. Proszę spojrzeć. Teraz tak, tutaj nasza zupa wygląda w ten sposób. No oczywiście ktoś może mieć tam jakiś inny pomysł, inną recepturę. Ja mm, tak pisałem tyle, co wiem. <laughs> Nie zajmuję się gotowaniem, tak więc e, pewnie jest to słaby ten mój przepis na zupę. No ale okej, niech tak już będzie. I teraz tutaj dla, w tych stu gramach zupy, tak jak widać, mamy dwadzieścia gramów e, tego czegoś tam stałego, a reszta to będzie woda. Przynajmniej tak jest tutaj w moim tym, w mojej recepturze. I teraz zapisujemy sobie to. Tutaj, jeżeli chcemy coś sobie zmienić, to możemy przycisnąć popraw, tam stworzyć, to znaczy poprawić, coś zmienić. Natomiast możemy też zrobić coś takiego jak powiel, ponieważ pewne potrawy, na przykład właśnie myślę, że ta zupa jarzynowa jest dobrym przykładem, ona będzie się zmieniała w zależności od pory roku. I tutaj mamy możliwość wpisania sobie na przykład zupa jarzynowa tam jeden, czy później dwa i tak dalej. I tworzymy sobie kolejne potrawy, które będą się nazywały w jakiś tam sposób, czy będzie zupa jarzynowa, nie wiem, wiosna, zima, lato. E, będzie się różniła nieznacznie składem. Mm, tak więc zamiast po prostu wpisywać to wszystko od nowa, to sobie zaznaczymy powiel. Tutaj wpiszemy sobie zupa jarzynowa, na przykład tam lato. I powiedzmy, że latem będziemy dodawali jeszcze, nie wiem co, koperek ogrodowy, na przykład, no jeden gram powiedzmy, no dużo jak na zupę, no ale okej, niech tak będzie. Zamykamy e, i zapisuję to. Tak więc mamy tutaj dwie, a jeszcze tak, jeszcze tutaj co to, to co ważne, to należy prefiks ustawić inny, no nie powinien być taki sam dla dwóch potraw identyczny. E, tak więc mamy kolejny numer dwa. I teraz tak, zamykamy sobie to i pokażę, w jaki sposób to wykorzystujemy. Stworzę nową analizę zupełnie, żeby to było bardziej przejrzyste. Jakiś numer trzy, placówkę wybieramy. Wybierzemy tutaj jakąś jedną osobę. To zostawiamy wszystko tak, jak jest. I teraz wybieramy sobie tutaj, zaznaczamy tutaj na etapie wyboru produktów. Możemy sobie zaznaczyć potrawy, zaznaczamy naszą potrawę, wybieramy zupa jarzynowa. No zaznaczam, że ona tam powiedzmy niech będzie na cały dzień, bo to nie ma jakiegoś tam większego znaczenia. I teraz to była receptura dla stu gram i tutaj wpisuję, że na przykład dla tej jednej osoby dajemy, no niech będzie trzysta pięćdziesiąt gramów.
Oczywiście ta ilość może być większa, jeżeli tych dzieci jest dużo, no to tam może być ileś litrów. Tak więc zatwierdzamy to, zapisujemy sobie. Tutaj też zapisuję tę analizę. I teraz, gdy wejdę w analizę prostą, dzień pierwszy, cały dzień sobie przeanalizujemy, to tutaj mamy wartość odżywczą. A, nie ma w ogóle energii, no tak, bo to same jakieś tam warzywa dodałem. Natomiast to, co chciałem pokazać, tutaj gdy wejdziemy sobie w zapotrzebowanie, to tak jak widać, on nam pobrał odpowiednią ilość tych poszczególnych produktów, yy, czyli te pięć przemnożył tam przez te trzy przecinek pięć, tak, bo trzysta pięćdziesiąt gramów dałem. Yy, no to, co istotne, to tutaj pokazuje odpowiednią ilość, czyli no wie, jest to zapisane tam jakby w środku, ile tych poszczególnych produktów on musi sobie wziąć. Tak więc jeżeli sobie stworzymy taką bazę gotowych potraw, no to mamy, no nasze życie jest łatwiejsze, ponieważ zaznaczamy sobie jakieś gotowe potrawy, to mogą być przecież i zupy, i dania jakieś mięsne i inne. Zaznaczamy, zatwierdzamy, wpisujemy tylko oczywiście ilości i tutaj mamy poszczególne te produkty. Mamy gotowe zapotrzebowanie. Tak więc w ten sposób działają, no, te, działa to kompletowanie potraw. No i to by było wszystko z potraw.